To jest Rysiek. Rysiek nie z klanu, a z Krosna. Rysiek jest prawdziwym zuchem, bo kieruje ruchem, ogarnia kuwety, naprawia tablety. Ryśku, zawsze chciałem mieć taką brodę jak ty, bo prawdziwy ultras bez brody jest jak pingwin bez roweru. Dlaczego ona jest taka lśniąca, satynowa i antystatyczna?
Bo byłem u Barber Hanki dzisiaj.
Barber Hanka, powiedz coś więcej, co ta Hanka robi?
<laughs> Barber, mam brodę i sam sobie jej nie ogarniam, ale nie pozwolę, żeby jakiś facet mnie miział po twarzy, więc mizia mnie kobieta.
Nikt wam nie zrobi tak z brodą jak Hania, nie?
<laughs> Tak.
A nie robimy kreptoreklamy, całujemy buziaczki, ja jeszcze pogłaskam tą brodę.
Witam w programie Marzenia do spełnienia. Przed państwem Michaś, który od dziecka chciał być tak szybki jak Tommy Lee Jones ściganym, łykać kilometry jak młody pelikan, palić łydy niczym akta na wysypisku w Psach Pasikowskiego, a wszystko to z perspektywą tak doskonałą, jaką miało krzesło Sharon Stone w Nagim Instynkcie. Dlatego Michaś wybrał Łemkowynę, kultowy bieg w Beskidzie Niskim, z koronną trasą prostą niczym świński ogon, z Krynicy do Komańczy, gdzie po drodze dołączają krótsze dystanse, a na każdym z nich trzeba być twardym niczym chleb z dyskontu i uważać, gdyż D N F sypie się tu bardziej niż choinka po Trzech Królach, a nawierzchnia jest ułożona jak pościel na melinie. Do tego asfalt występuje w proporcjach zbliżonych do mięsa w parówkach, około dziewiętnaście procent. Tym sposobem Michałek wybrał wariant siedemdziesięciokilometrowy, czyli ultra, ale tak, żeby jutro mógł ruszać kluczowym organem i chlać piwsko na mecie, kiedy inni będą jeszcze biegli. Dlatego trzymajcie za niego kciuki, bo to miś o małym rozumku, długi jak ruski miesiąc, chudy jak wypłata, a przy tym wesoły jak Bema pamięci żałobny rapsod. A musi być silny i zwarty, jak pośladki Supermana, bo bez tego zakończy Łemkowynę jak ogórki w śmietanie, czyli mizernie.
Guys, see you in Komańcza!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony Krystyna Biegówna. Podpływam do ciebie dyskretnie, niczym włos łonowy w kadzi z ponczem i pytam o twoje zdrowie w Chyrowej.
Zajebiste zdrowie.
Co tu się w ogóle odwala?
Nie wiem. Nie wiem, co tu się odwala.
Dlaczego na biegu wszyscy idą pod górę? To jest jakiś skandal.
Nie, to nie jest skandal. Z góry będziemy, tak, z góry będziemy schodzić. Teraz biegniemy.
Aha, to o to chodzi, słuchajcie, w biegach górskich, tak?
Tak, dokładnie.
Dobrze, to pozdrów mamusię, tatusia i wnusia.
O, wnusie, wnusia. Pozdrawiam.
Dobrze, jak ma na imię wnusio?
E, Kacperek.
Kasperku, babcia wygląda dość dobrze jak na sześćdziesiąt osiem lat, ale walczy o kategorię W sześćdziesiąt.
Zajebiście się trzyma.
Dociśniemy to, pomożemy jej.
W pięćdziesiąt pięć, wiesz?
Dzień dobry, dzień dobry, kogo witam, kogo goszczę?
Dzień dobry, Baran Trail Race, witam.
Baran Trailers. To są jakieś zawody w obcinaniu owiec, baranów, strzyżeniu, co to za zawody?
A tam takie ganianie po górkach w Beskidzie. Jakby co, to zapraszam za rok.
Okej, bo my tu sobie z panem Michałem biegniemy takim tempem masturbacyjno-konwersacyjnym. Szlak się kładzie jak Gołota w walce z Lennoxem Lewisem. Ale mam do Michała pytanie. Nie wiem, czy jakiś organizator biegu zna odpowiedź na tego suchara, ale co mówi rolnik do drugiego rolnika, który ukradł mu osła?
Ty baranie.
Osłabiłeś mnie, ale byłeś blisko. Iwonicz Zdrój piękny, nie będziemy rymować. Tutaj naprawdę psy noszą butelki po wódkach w pyskach, kobiety skaczą z okien, a jeżeli na trasie wam się dłuży, to ekipa Ducha Pogórza was obsłuży. Mają tutaj kaczki podlane beszamelem, mają stół do ping-ponga, mają jeszcze kręgielnię.
Herbatę.
Tak, i suchary strzelają. A wiecie, po co ubezpieczyciele przychodzą do lasu? Ha! Polisa!
Widziałem, jak smarkałaś, mam to nagrane.
Nie żartuj!
Mam to nagrane od tyłu, jak smarkasz.
Nie, nieprawda. Ja nie...
Powiem wszystko organizatorom.
I?
Mało tego, podejście się ciągnie jak krówka między zębami.
Ej! No.
Tortury jakbym nadepnął na klocek Lego bosą stopą. A tobie co ci się podoba na biegu?
E, to, że niosę ci kije. Nie wiem dlaczego, ale...
Słuchajcie, grunt to znaleźć sobie jakąś kobietę na Łemkowynie, która poniesie wam kije.
Tu. No.
Jesteś w stanie mnie wziąć na barana?
Oczywiście.
Okej. No to...
Tylko muszę znaleźć najpierw tego barana, wiesz?
Okej, to łączymy się za chwilę, ja spróbuję wskoczyć na barana i lecimy dalej, buziaczki.
Okej. Spoko. Jasne. No hej, hej.
Trzy, cztery.
Nie!
Dobra, nos mamy wysmarkany.
Chodź, chodź po błotku.
Spotkałem taką młodą damę. Kobiet się o wiek nie pyta, ale powiedz mi, w jakiej kategorii ty biegniesz? K jeden, K dwa?
K osiemnaście plus.
K osiemnaście plus.
No, najlepsza.
Okej, wiesz po czym poznać, że biegacz jest już stary? Że auta swojego rocznika drożeją zamiast tanieć.
Ja chyba po kijach.
No i po kijach.
<laughs> Chyba po kijach.
Ach.
Ale to nie moje. Ja tylko podtrzymuję.
Powiedz mi, bo widzę, że figura u ciebie taka jak u Kasi Figury za czasów King Size. Co ty dobrego jadłaś dzisiaj na śniadanko?
Ej. Ujo!
O, o, o! Nie widzieliście tego.
Spektakularnie było.
Dawaj, co jadłaś na śniadanie?
Na śniadanie było tak.
Proszę bardzo, błoto, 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 błoto.
Były trzy tosty. E, była zupka jakaś tam z chrupeczkami.
Aha.
Jeszcze, jeszcze e, batonik był.
Aha. Aha.
No i biegniemy na full obciążeniu.
Tak. I to jest właśnie dawaniu fory.
Ale coś, coś cię przepociło.
Strasznie, strasznie kobiety tak na mnie działają.
Ojejku, stresujesz się.
Musimy już kończyć, bo dokładnie nie wytrzymuję tej presji.
I po ptokach, jak mówił lotnik zapylający lasy. Łemkowyna Ultra Trail zaliczona. Dali mi piękne medalio. Ale ten bieg jest tak szalony, że powinni go wsadzić w kaftan i dać żółte papiery. Jest po prostu tak piękny, że aż się popłakałem. Ludzie są tu, słuchajcie, tak mili, że jedna pani mi się na trasie oświadczyła. A jeden pan powiedział, że mogę mu nawet wyciąć nerkę. Cudowna atmosfera, przyjeżdżajcie na pewno za rok. I mimo tego, że trasa jest schematyczna jak filmy z Teresą Orłowski, to już po pierwszych kilometrach dosłownie zakochujecie się w tym biegu, tak jak w tej piosence. Do zakochania. Jeden krok, jeden jedyny i nic więcej.